Cześć i cześć, jestem Veda i to jest piąta gra z naszego maratonu pod tytułem Missing the Distant Island. I bardzo, bardzo mi to wszystko przypomina bardzo stare gry. Bardzo stare gry. Bardzo. Zacznijmy. Z sadem się poruszam. Co? A, zdjęcie. No spoko. Kra. Kra. Co robię prawym? A, zapalam. Okej, gdzie ja jestem? Błagam, żeby w tej grze przynajmniej dłużej wytrzymał. Albo on sam zwalnia, albo ja nie wiem. Okej. Zachodzi słońce. W sumie mogę się trzymać plaży. No, kra. Bardzo bogata ta wyspa. Myślałem, że na dzień dobry przywitam jakiś, nie wiem, zestaw drzew, lasu, gęsty, gule tubylcy, etc., etc., etc. Ale chyba nie. No co, ale ciemno się zrobiło. Wow, teraz to w ogóle. Nic nie ma. Okej. Więc musisz zgasić latarkę, żeby zrobić zdjęcie. Po co on robi zdjęcie? O, doszedłem do plaży. Mówi się, żeby chodzić plażą. Przy wodzie. To wiesz przynajmniej, gdzie jest koniec i początek tej wyspy i plaży. Gdzie na litość boską jestem? Czemu tu nic nie ma? Czemu? Indie horror game, no proszę. Jest ciemno, mam gwiazdy, koniec. Nic więcej tu nie ma. Okej. Okej. No hej. Chyba wezwałem przypadkiem tubylców. Okej. Następnym razem chyba zacznę nagrywać z kamerką, bo nie widzicie mojej konsternacji na mojej twarzy. Tylko jak marszczę brwi właśnie, nie wiedząc, co się dzieje. Ale nie idę do lasu. Coś za mną? Coś wokół mnie? Coś w wodzie? Mogę wejść do wody? Mogę. Nie, nie mogę. Moja postać jest wodoodporna. Nie lubię wody. Okej.
Co to było? Czemu się popsuło? Gdzie? Ej, nie, to nie jest woda. Okej, zgubiłem się. Halo? Jolka? Beata? Zofia? O, proszę, jest. Co to jest? Aaaa! Czy on mnie właśnie gwałcił? Czy on mnie zgwałcił? Dosłownie stał nade mną i mnie gwałcił. Hopa, hopa, hopa. A zrobiłem mu zdjęcie, był jakiś napis i mi... O co chodziło nawet w tej grze? Okej.